18 lat miała. Nagle, Jezu, nawet nie wiem, jak to mówić. Miała swoją pasję, fotografię. I nagle mówi, mamo, nie chce mi się kompletnie robić zdjęć, już mnie to nie pociąga. Spała dniami, nocami nie mogła, nie chciała jeść. Żyć jej się nie chciało, takie.
Przesuwała okna w pokoju, ściemniała po prostu, żeby było bardzo ciemno.
Tak.
Ciągle na nic nie miała siły, jak człowiek nieraz coś do niej mówi, to tak jakby do niej nie docierało. Ona tak jakby nie była w tym świecie, niby patrzyła.
Dodając, że to była osoba bardzo aktywna fizycznie i wysportowana. Nagle nic. Boli ją głowa non-stop, bolały, no wszystko ją bolało w sumie. A że ja wcześniej leczyłam nerwicę, więc powiedziałam, że to jest chyba jedyne wyjście, żeby jednak iść do lekarza.
Ale zaczęło się od jej pasji malowania, bo ona dużo zaczęła szkicować takie portrety, malować takie karykatury różnych z bajek, z takich postaci, że człowiek tak nawet sam nie był w stanie zobaczyć, jak dziecko ma talent taki po prostu, żeby takie coś namalować. I ona miała do tego pasję, była skupiona, tak zawsze chciała to zrobić jak najlepiej. Widać, że starała się to, żeby było jak najlepiej zrobione wszystko to, co robi. Później czasami jak jej nie wyszło, no to bardzo to przeżywała, ale widać, że dziecko było takie wrażliwe i ciągle miało coś do zrobienia, ciągle cieszyła się wszystkim i nagle później był taki przełom, że nie odrzuca, nie wiadomo czemu, to ją wszystko zaczęło drażnić, że to już nie będzie robić, bo to nie ma sensu. Fotografia później jak się zaczęła, no to też niby z początku była taka pasja, że cieszyła się tym, a po czym później mówi, że mamo, to chyba nie ma sensu, ja z tego nie będę robić, bo to widzę, że z tego nic nie będzie, to na aparat zaczęła zwalać, to później na różne rzeczy takie, zawsze miała coś, że odrzucało ją to, a nie wiadomo czemu. Nagle tak przyszło takie coś i człowiek tak jakby no, był bezradny, no bo jak się dowiadał czasami od koleżanek, więcej człowiek się nie dowiedział, bo potrafiła się coś tam powiedzieć więcej niż my, no bo człowiek czasami widzi się, że człowiek jest rodzicami, a nie jest w stanie wszystko zrozumieć, co dziecko czuje i co dziecko chce zrobić. I dopiero człowiek jak się dowiedział, tak i przerażenie takie wpadło, jak ona czasami opowiedziała, że chciała się pod samochód rzucić, pod tory, to do człowieka dopiero dotarło, że to jest naprawdę, to nie jest przelewki, bo ona może w każdej chwili coś zrobić. I był taki lęk, że żona to wysyłała czasami, że proszę cię, żeby ktoś tam szedł, żeby zawsze z nią i zawsze telefon, żeby miała przy sobie, bo to było takie, że no w każdej chwili można się było dowiedzieć, że dziecko nagle rzuci się albo coś pod samochód i nie wiadomo z czego.
Ona na tyle była otwarta, że w końcu no, rozpłakała się i mówi, mamo, ja nie wiem, co robić. Tak jakby jakiś, mówi, obcy głos kazał jej no, skończyć z sobą. Mówi, mamo, pomóż mi. No to poszliśmy do pani doktor psychiatry.
No i przepisała jej leki, brała je przez 8 miesięcy. Nie miała tych myśli, ale była troszeczkę taka przytłumiona. No wyciągnęła ją wtedy z tego. Przy okazji miłość się napatoczyła, ale mimo to, że było dobrze w związku, to co jesień i zimę, mówi mamuś, powoli to wraca, ale nie z taką siłą, ja to jeszcze kontroluję.
To rozstanie z chłopakiem też bardzo przeżyła.
Też, bo widać.
Ale ona wszystko przeżywa. Każdą jedną najdrobniejszą rzecz, gdzie ktoś inny dałby sobie spokój, ona to strasznie przeżywa. Ze wszystkim.
I jak przeżywa, to tak widać, że tą swoją agresję tak wyraża, coraz głośniej zaczyna mówić, tak, że ona ma tylko rację, że nie, że ktoś jak jej coś chce doradzić dobrze, to nie, tylko widać, że dziecko tak jakby samo wiedziało, co ma zrobić, a to nie było zawsze do końca to.
Czyli agresja też się pojawiała.
Tak, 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 tak.
O tak, od dziecka. Tak.
Nieraz żeśmy ją chcieli uspokajać, to się zaraz zezłościła, a to dajcie mi spokój, albo nieraz tak było, że to nie muszę już nic zrobić, bo widzę, że to was nie interesuje, do was można mówić, a wy nie wiecie, o co mi chodzi i tak było ciągle. No widzę, jak wy mi pomagacie i tak nieraz było, zaraz się oburzyła, taka złość była w niej. No.
Jakie przesłanie dla rodziców, których dzieci mają depresję, co zrobić, jak sobie poradzić?
Niech robią wszystko, żeby mieć jak najlepszy kontakt, bo gdyby nie to, że ona miała do mnie zaufanie i mogła się do mnie ze wszystkim zwrócić, to by już było po dziecku. To na pewno. Tylko wiedziała, że no, jak nie my pomożemy, to nikt jej nie pomoże. Także muszą obserwować dziecko, bo najpierw ja zaczęłam obserwować, dopiero ją wciągnęłam w taką rozmowę. Bo wiedziałam, że coś jest złego. Ona nikła w oczach, spała w dzień. To jest chyba teraz pierwszy sygnał. Śpiąca w dzień, w noc spać nie może. To jest taki pierwszy sygnał u nas przynajmniej. No i brak ochoty na cokolwiek.